Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszam wszystkich na naszą stronę www.salon2kolka.pl. Wysyłamy pojazdy na cały kraj. Proszę Państwa, dzisiaj zaprezentujemy Państwu ten oto pojazd. Jest to Z-FORCE 1000 firmy CF Moto, a dokładnie wrażenia z jazdy. Kolega usiądzie za kierownicą. Po pierwsze, to już pokazywałem, otwieranie klameczki. Tak jak powiedziałem, dla osoby, która mierzy 1,70 m jak ja, jest wszystko ok. U kolegi już troszeczkę gorzej, bo to mamy 1,85 m. Czyli miejsca na te nogi. Nie mamy żadnej możliwości regulacji, biegi. Tu mamy ręczny, biegi. Odpalamy pojazd. I mamy, co mamy na biegach? Mamy tak, parking do tyłu, neutral, biegi szybkie i biegi wolne, czyli jesteśmy na biegach wolnych.
Szybki.
H na szybkich, haha, przepraszam, high i low oczywiście, przepraszam. 27 km na godzinę. Niestety mamy śpiących policjantów. Lusterka usytuowane po bokach. No muszę przyznać, że bez szyby no jazda nie jest zbyt komfortowa. Oczywiście można sobie zamówić przynajmniej szybę przednią i boczne. Tu mamy śpiących policjantów. Przejedziemy, przejedziemy. No, przy większej prędkości myślę, że nie należy pokonywać tych przeszkód.
Fajna rączka dla pasażera, co by mu się nic nie stało. Pojazd dosyć szybko rozpędza się do 60 na godzinę. Mamy wolne. Ok. Tutaj są takie progi wyższe troszeczkę. Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, no jakie są wrażenia z jazdy? No, przede wszystkim wiadomo, no 60 na godzinę przy temperaturze powietrza około 6 stopni to nie jest nic przyjemnego, ale pojazd jest bardzo zrywny, bardzo szybko osiąga swoją prędkość. No i niewątpliwie no jest to frajda jazda takim pojazdem. To by było na tyle. Zapraszamy wszystkich na naszą stronę www.salon2kolka.pl. Zapraszamy na nasz profil na Facebooku, zapraszamy na nasz Instagram oraz na nasz kanał na YouTubie. Tam zamieszczamy filmy z produktami, które Państwu proponujemy. I proszę pamiętać, www.salon2kolka.pl. Wysyłamy pojazdy na cały kraj.